Nazywam się Małgorzata i, jak już wspomniałam, mam dwadzieścia sześć lat. Pracuję jako kierowniczka w sklepie odzieżowym w centrum miasta. To wymagająca praca, która często zmusza mnie do zostawania do późna, szczególnie w okresach wyprzedaży i premier nowych kolekcji. To właśnie podczas jednego z tych gorących okresów poznałam dwóch policjantów, o których wcześniej wspomniałam. Pierwszy, który zaoferował mi podwózkę, to był Damian, mężczyzna około trzydziestopięcioletni, z łatwym uśmiechem i przyjemną rozmową. Zawsze był w dobrym humorze i miał zabawną anegdotę do opowiedzenia. Z czasem stał się kojącą obecnością w moich nocnych powrotach do domu. Drugi policjant, Łukasz, był zupełnie inny. Rzadko mówił, a kiedy już to robił, jego słowa były krótkie i bezpośrednie. Miał intensywne spojrzenie, które czasami sprawiało, że czułam się nieswojo, ale nigdy nie był niegrzeczny czy nieuprzejmy. Przez miesiące ta rutyna trwała bez incydentów. Naprzemiennie korzystałam z podwózek Damiana i Łukasza, w zależności od tego, który z nich był na służbie danej nocy. Powoli zaczęłam opuszczać gardę, szczególnie w przypadku Damiana. Nasze rozmowy stawały się coraz bardziej osobiste i zaczęłam rozważać możliwość, że mogłoby być między nami coś więcej. Pewnego wieczoru, po szczególnie stresującym dniu w pracy, Damian zaprosił mnie na kawę przed odwiezieniem do domu. Zgodziłam się, myśląc, że miło będzie się trochę zrelaksować przed zmierzeniem się z moim pustym mieszkaniem. Zatrzymaliśmy się w przytulnej kawiarni i po raz pierwszy zobaczyłam Damiana bez munduru. Ubrany w dżinsy i casualową koszulę, wyglądał młodziej i bardziej zrelaksowany. Podczas picia kawy Damian zaczął się przede mną otwierać. Opowiedział mi o swoim nieudanym małżeństwie, marzeniach o podróżowaniu po świecie i o tym, jak czasami czuje się uwięziony w swojej pracy. Ja z kolei opowiedziałam mu o własnych zmaganiach, o tym, jak czasami czuję się samotna w dużym mieście, z dala od rodziny. Był moment, kiedy patrzył mi w oczy, gdy poczułam więź wykraczającą poza przyjaźń. Tej nocy, gdy odwiózł mnie do domu, w powietrzu wisiało napięcie. Patrzyliśmy na siebie intensywnie i przez sekundę myślałam, że mnie pocałuje, ale moment minął i pożegnaliśmy się jak zwykle. Jednak coś się zmieniło. Nie mogłam już postrzegać Damiana po prostu jako miłego policjanta, który dawał mi podwózki. Kolejne tygodnie były emocjonalną huśtawką. Za każdym razem, gdy Damian był na służbie, moje serce przyspieszało z oczekiwania. Nasze rozmowy stały się bardziej intymne, pełne znaczących spojrzeń i przypadkowych dotknięć. Wiedziałam, że igram z ogniem. Damian był żonaty, a ja przekraczałam granicę, której obiecałam sobie nigdy nie przekraczać.
To właśnie w tym okresie emocjonalnego zamieszania nastąpiła tamta deszczowa noc z Łukaszem. Pamiętam, że poczułam ukłucie rozczarowania, gdy zobaczyłam, że to on jest na służbie, a nie Damian. Podróż rozpoczęła się w ciszy, jak zwykle. Deszcz mocno uderzał w przednią szybę, tworząc ponurą atmosferę. Nagle Łukasz odezwał się, zaskakując mnie. Powinnaś uważać na Damiana. Zamarłam. Czy Łukasz wiedział coś o moich uczuciach do Damiana? Czy ostrzegał mnie przed czymś bardziej złowieszczym? Co masz na myśli? Zapytałam, starając się, by mój głos brzmiał pewnie. Łukasz westchnął głęboko, zanim odpowiedział. Damian nie jest tym, za kogo go uważasz. Ma historię angażowania się w relacje z kobietami, które podobno ma chronić. I nigdy nie kończy się to dobrze. Mój umysł wirował. Czy Łukasz mówił mi prawdę, czy po prostu był zazdrosny? A co, jeśli Damian rzeczywiście był drapieżnikiem, który wykorzystywał wrażliwe kobiety? Wątpliwości zagnieździły się w moim sercu, zatruwając wspomnienia słodkich chwil, które dzieliłam z Damianem. Podczas gdy zmagałam się z tymi pytaniami, Łukasz niespodziewanie skręcił. Ulica była ciemna i opustoszała, a ja poczułam, jak panika zaczyna rosnąć w mojej piersi. Dokąd jedziemy? Zapytałam. Mój głos lekko drżał. Muszę ci coś pokazać, odpowiedział Łukasz. Jego głos był łagodniejszy niż kiedykolwiek wcześniej go słyszałam. Zatrzymaliśmy się przed budynkiem, którego nie rozpoznałam. Łukasz wyłączył silnik i odwrócił się do mnie. To, co zaraz ci pokażę, może zmienić wszystko, co myślisz, że wiesz o Damianie. Jesteś pewna, że chcesz to zobaczyć? W tym momencie czułam, że stoję na krawędzi przepaści. Część mnie chciała wybiec z samochodu, wrócić do bezpieczeństwa mojej niewiedzy, ale inna część, ta część, która zawsze ceniła prawdę ponad wszystko, potrzebowała wiedzieć. Pokaż mi, powiedziałam w końcu. Łukasz poważnie skinął głową i wysiadł z samochodu. Podążyłam za nim, czując się, jakbym była we śnie. Deszcz zmniejszył się do lekkiej mrzawki, ale i tak poczułam dreszcz, który nie miał nic wspólnego z pogodą. Weszliśmy do budynku i wspięliśmy się na trzecie piętro. Łukasz zatrzymał się przed drzwiami i wyjął klucz. To mieszkanie mojej przyjaciółki, wyjaśnił. Wyjechała z miasta, ale poprosiła mnie, żebym pilnował jej mieszkania. To, co zaraz zobaczysz, zostało zarejestrowane przez jej kamery bezpieczeństwa dwie noce temu.
Weszliśmy do małego mieszkania. Łukasz włączył laptopa, który stał na kuchennym stole i otworzył plik wideo. Moje serce zamarło, gdy zobaczyłam na ekranie Damiana namiętnie całującego kobietę, która nie była ani jego żoną, ani mną. To jest Karolina, powiedział cicho Łukasz. Kolejna kobieta, której Damian pomagał pod wózkami. To trwa już od miesięcy. Czułam, jakby podłoga otworzyła się pod moimi stopami. Wszystkie słodkie słowa, czułe spojrzenia, zawoalowane obietnice, wszystko było kłamstwem. Damian nie był człowiekiem, za którego go uważałam. Był kłamcą, manipulatorem, który bawił się uczuciami kobiet bez wyrzutów sumienia. Osunęłam się na krzesło, łzy spływały po moich policzkach. Łukasz ukląkł przede mną, jego oczy pełne współczucia, którego nigdy wcześniej nie widziałam. Przepraszam, Małgorzato, wiem, że to boli, ale musiałaś się dowiedzieć. Nie mogłem pozwolić, żeby zrobił ci to samo, co zrobił tylu innym. W tym momencie zobaczyłam Łukasza w nowym świetle. Człowiek, którego zawsze uważałam za chłodnego i zdystansowanego, ryzykował wiele, aby mnie chronić. Zdałam sobie sprawę, że jego milczenie nie było obojętnością, ale głęboką troską, której nie potrafił wyrazić. A dlaczego mi to pokazujesz? Zapytałam między szlochami. Dlaczego ci na tym zależy? Łukasz delikatnie wziął moją dłoń. Bo obserwowałem cię przez miesiące, Małgorzato. Widziałem twoją siłę, twoją dobroć, twoją determinację. Nie mogłem znieść myśli, że Damian mógłby cię zranić. Zasługujesz na coś lepszego. Jego słowa głęboko mnie poruszyły. Po raz pierwszy spojrzałam poza poważną fasadę Łukasza i dostrzegłam mężczyznę za mundurem. Mężczyznę z silnym poczuciem sprawiedliwości i zdolnością do troski, którą trzymał w ukryciu. Ta noc była punktem zwrotnym w moim życiu. Zdrada Damiana głęboko mnie zraniła, ale też otworzyła mi oczy na ważną prawdę. Pozory mogą mylić, a czasami miłość i lojalność przychodzą z najbardziej nieoczekiwanych miejsc. W dniach i tygodniach, które nastąpiły, Łukasz stał się moją opoką. Pomógł mi przepracować moje emocje, słuchał bez osądzania i okazał mi cierpliwość, jakiej nigdy wcześniej nie doświadczyłam. Powoli ból zdrady zaczął słabnąć, zastąpiony ciepłym i kojącym uczuciem za każdym razem, gdy byłam z Łukaszem. Zdecydowałam się stawić czoła Damianowi, nie po to, by szukać wyjaśnień czy zamknięcia, ale by dać mu znać, że nie ma już nade mną władzy. Kiedy skonfrontowałam go z prawdą, zobaczyłam, jak jego fasada uroczego mężczyzny się rozpada. Próbował zaprzeczać, potem się usprawiedliwiać, ale ja nie byłam już skłonna słuchać jego kłamstw.
Powiedziałam mu, że poinformuję jego przełożonych o jego zachowaniu, nie z zemsty, ale by chronić inne kobiety, które mogłyby wpaść w jego sidła. Decyzja o zgłoszeniu Damiana nie była łatwa. Wiedziałam, że mogę spotkać się z odwetem lub że ludzie mogą mi nie uwierzyć, ale Łukasz był przy mnie na każdym kroku. Towarzyszył mi na komisariacie, zeznawał o tym, co wiedział i wspierał mnie, gdy sprawy stawały się trudne. Proces dochodzenia był długi i wyczerpujący. Były momenty, kiedy chciałam się poddać, momenty, kiedy ciężar wszystkiego, co się stało, groził, że mnie przytłoczy. Ale za każdym razem, gdy czułam, że nie mogę dalej, Łukasz był tam, przypominając mi o mojej własnej sile i determinacji. W tym czasie moja relacja z Łukaszem zaczęła się rozwijać. Już nie był tylko poważnym policjantem, który dawał mi podwózki, stał się moim powiernikiem, moim wsparciem, moim najbliższym przyjacielem. Zaczęliśmy spędzać czas razem poza pracą, odkrywając, że mamy o wiele więcej wspólnego, niż myśleliśmy. Łukasz pokazał mi swoją pasję do fotografii, zabierając mnie na weekendowe wycieczki, by uchwycić imponujące krajobrazy. Ja nauczyłam go mojej miłości do gotowania, spędzając całe popołudnia na eksperymentowaniu z nowymi przepisami. Powoli ból zdrady Damiana został zastąpiony radością z tej nowej więzi. Jednak nie wszystko było łatwe. Oboje mieliśmy emocjonalne blizny do wyleczenia. Łukasz opowiedział mi o swojej przeszłości, o tym, jak stracił brata w wypadku samochodowym spowodowanym przez pijanego kierowcę. Ta strata skłoniła go do wstąpienia do policji, zdeterminowanego, by coś zmienić i chronić innych. Opowiedział mi też o swoich własnych zmaganiach z zaufaniem, o tym, jak trudno mu było otworzyć się przed innymi ze strachu przed zranieniem. Ja z kolei musiałam zmierzyć się z własnymi demonami. Zdrada Damiana wstrząsnęła moim zaufaniem do samej siebie. Zaczęłam kwestionować swoje własne decyzje, wątpić w swoją zdolność do oceny charakteru ludzi. Były noce, kiedy budziły mnie koszmary, przeżywając na nowo moment, w którym odkryłam prawdę o Damianie. Ale razem z Łukaszem zaczęliśmy się leczyć. Nauczyliśmy się na nowo ufać, otwierać się przed sobą nawzajem w sposób, jakiego nigdy wcześniej nie doświadczyliśmy. Każda rozmowa, każda wspólna chwila zbliżała nas do siebie. To właśnie podczas jednej z naszych fotograficznych wycieczek rzeczy definitywnie się między nami zmieniły. Byliśmy na szczycie wzgórza, czekając na wschód słońca, by uchwycić idealne światło. Niebo zaczynało się barwić na różowo i złoto, a świat wydawał się być w całkowitej ciszy, z wyjątkiem cichego kliknięcia aparatu Łukasza. Odwróciłam się, by na niego spojrzeć i zobaczyłam, jak obserwuje mnie z intensywnością, która zaparła mi dech w piersiach.
W tym momencie wszystkie słowa wydawały się zbędne. Łukasz powoli opuścił aparat, zrobił krok w moją stronę i z delikatnością, która kontrastowała z jego silną posturą, ujął moją twarz w dłonie. Małgorzato, wyszeptał, jego głos ledwo słyszalny ponad delikatnym szumem wiatru. Chyba się w tobie zakochałem. Moje serce zadrżało. Wszystkie emocje, które tłumiłam, wszystkie uczucia, które starałam się ignorować, wypłynęły na powierzchnię. Zdałam sobie sprawę, że ja też zakochałam się w Łukaszu. Powoli, dzień po dniu, nawet o tym nie wiedząc. Ja też cię kocham, Łukasz, odpowiedziałam, mój głos lekko drżał. I tam, z wschodzącym słońcem jako świadkiem, pocałowaliśmy się po raz pierwszy. To był delikatny, czuły pocałunek pełen obietnic i nadziei na przyszłość. Kiedy się od siebie oderwaliśmy, zobaczyłam w oczach Łukasza odbicie szczęścia, które czułam w swoim sercu. Jednak nasza historia miłosna nie była pozbawiona wyzwań. Gdy nasza relacja stała się publiczna, musieliśmy stawić czoła kontroli naszych kolegów i przełożonych. Niektórzy kwestionowali etykę naszego związku, biorąc pod uwagę, że Łukasz był częścią śledztwa przeciwko Damianowi. Inni insynuowali, że po prostu przeskoczyłam z jednego policjanta na drugiego, nie rozumiejąc głębi tego, co łączyło mnie z Łukaszem. Te plotki i krytyka były trudne do zniesienia, szczególnie dla mnie. Były momenty, kiedy wątpiłam w siebie, kiedy zastanawiałam się, czy nie popełniam kolejnego błędu. Ale Łukasz był tam, stały jak skała, przypominając mi, że to, co mamy, jest prawdziwe i wartościowe. Postanowiliśmy stawić czoła tym wyzwaniom frontem. Łukasz poprosił o przeniesienie do innej jednostki, aby uniknąć konfliktu interesów, a ja zaczęłam szukać możliwości rozwoju w pracy, które wykraczałyby poza sklep, w którym wszystko się zaczęło. Tymczasem śledztwo przeciwko Damianowi trwało. Więcej kobiet zgłosiło się z podobnymi historiami do mojej, ujawniając wzorzec zachowania, który trwał od lat. Bolesne było słuchanie ich zeznań, ale jednocześnie czułam wdzięczność, że miałam odwagę się odezwać. Każde nowe ujawnienie przypominało mi, że postąpiłam słusznie, nie tylko dla siebie, ale dla wszystkich kobiet, które były i mogły być ofiarami Damiana. Z upływem miesięcy ja i Łukasz rozwijaliśmy się jako para. Nauczyliśmy się lepiej komunikować, wspierać się nawzajem w naszych marzeniach i ambicjach. Łukasz zachęcał mnie do realizacji mojego marzenia o otwarciu własnego butiku, a ja wspierałam go, gdy zdecydował się studiować prawo w wolnym czasie, z nadzieją, że ostatecznie zostanie adwokatem. Nasz związek nie był oczywiście idealny.
Mieliśmy swoje kłótnie i nieporozumienia, jak każda para. Ale to, co nas wyróżniało, to nasza determinacja, by stawiać czoła problemom razem, słuchać się nawzajem i rozumieć się wzajemnie. Każda przeszkoda, którą pokonywaliśmy, czyniła nas silniejszymi jako parę. Rok po tym wschodzie słońca na wzgórzu, Łukasz zaskoczył mnie oświadczynami. Zabrał mnie z powrotem w to samo miejsce, a gdy słońce zachodziło, uklęknął i poprosił mnie, bym została jego żoną. Wśród łez radości powiedziałam tak. Nasz ślub był piękną, intymną uroczystością, otoczoną przyjaciółmi i rodziną, którzy wspierali nas przez całą naszą podróż. Wymieniając przysięgi, nie mogłam się oprzeć myśli o tym, jak daleko zaszłam od tej deszczowej nocy, kiedy wszystko się zmieniło. Zdrada Damiana, która w tamtym momencie wydawała się końcem świata, teraz jawiła się jako katalizator, który doprowadził mnie do znalezienia prawdziwej i głębokiej miłości. Krótko po naszym ślubie otrzymaliśmy wiadomość, że Damian został uznany winnym wielu zarzutów niewłaściwego zachowania i nadużycia władzy. Został wydalony z policji i groziła mu kara więzienia. Wiadomość ta wywołała mieszane uczucia. Ulgę, że wymierzono sprawiedliwość, smutek z powodu wszystkich istnień, na które wpłynął, i poczucie zamknięcia dla mnie osobiście. Postanowiliśmy z Łukaszem wykorzystać to doświadczenie jako siłę dla dobra. Zaczęliśmy prowadzić wykłady w akademiach policyjnych i na uniwersytetach na temat etyki zawodowej i znaczenia utrzymywania zdrowych granic w pracy. Dzieliliśmy się naszą historią, nie po to, by szukać współczucia, ale by edukować i zapobiegać podobnym sytuacjom w przyszłości. Z biegiem czasu nasze wspólne życie wypełniało się nowymi przygodami i wyzwaniami. Otworzyłam swój butik, spełniając marzenie o posiadaniu własnego biznesu. Łukasz ukończył studia prawnicze i zaczął pracować jako adwokat, pomagając ludziom, których nie stać było na reprezentację prawną. Dwa lata po naszym ślubie otrzymaliśmy najbardziej ekscytującą wiadomość ze wszystkich. Byłam w ciąży. Perspektywa zostania rodzicami napełniła nas nieopisaną radością, ale też odrobiną strachu. Czy będziemy dobrymi rodzicami? Jak to zmieni naszą relację? Podczas ciąży Łukasz był moim bezwarunkowym wsparciem. Uczestniczył w każdej wizycie lekarskiej, pocieszał mnie podczas porannych mdłości i nocnych zachcianek, a nawet sam pomalował pokój dziecięcy. Widząc jego oddanie i miłość, zakochiwałam się w nim jeszcze głębiej. Dzień, w którym urodziła się nasza córka, Zosia, był najszczęśliwszym dniem naszego życia. Trzymanie jej w ramionach po raz pierwszy, widzenie spojrzenia zachwytu i miłości w oczach Łukasza uświadomiło mi, jak doskonała była nasza mała rodzina.
Pierwsze miesiące jako rodzice były wyzwaniem. Bezsenne noce, niekończące się zmiany pieluch i ciągła troska, czy robimy wszystko dobrze. Ale każdy uśmiech Zosi, każde małe osiągnięcie sprawiało, że wszystko było warte zachodu. W miarę jak Zosia rosła, nasze życie wypełniało się nowymi radościami i wyzwaniami. Nauczyliśmy się równoważyć nasze kariery z rodzicielstwem, znajdować czas dla siebie jako para pośród chaosu życia rodzinnego. Nie zawsze było łatwo, ale miłość i wzajemny szacunek, które pielęgnowaliśmy przez lata, pomagały nam pokonać każdą przeszkodę. Patrząc na Łukasza, bawiącego się z Zosią w parku pewnego niedzielnego popołudnia, zastanawiałam się nad podróżą, która doprowadziła nas do tego punktu. Zdrada Damiana, która w swoim czasie wydawała się końcem świata, teraz jawiła się jako pierwszy krok na ścieżce, która doprowadziła mnie do szczęścia, jakiego nigdy nie wyobrażałam sobie możliwym. Zdałam sobie sprawę, że życie często prowadzi nas nieoczekiwanymi ścieżkami. To, co w jednym momencie wydaje się tragedią, może być ziarnem czegoś pięknego w przyszłości. Kluczem jest pozostanie silnym, nie tracenie wiary i bycie otwartym na nowe możliwości, które życie nam przedstawia. Nasza historia, historia moja i Łukasza, to nie tylko opowieść o zdradzie i miłości. To historia o odporności, o osobistym rozwoju, o drugich szansach i o tym, jak prawdziwa miłość może rozkwitnąć w najbardziej nieoczekiwanych miejscach. Dołączając do mojej rodziny w parku, poczułam głęboką wdzięczność za wszystko, czego doświadczyłam, zarówno dobrego, jak i złego. Każde doświadczenie, każda decyzja doprowadziła mnie do tego idealnego momentu. I tak, drodzy czytelnicy niezapomnianych historii, kończę moją opowieść. Mam nadzieję, że ta historia poruszyła wasze serca i być może dała wam nadzieję w waszym własnym życiu. Pamiętajcie, nieważne jak ciemna wydaje się droga, zawsze jest światło na końcu tunelu. Czasami potrzebujemy tylko odwagi, by iść dalej, aby je znaleźć. Dziękuję, że wysłuchaliście mojej historii. Jeśli wam się spodobała, nie zapomnijcie subskrybować kanału i podzielić się nią z przyjaciółmi. I pamiętajcie, każdy z was ma niesamowitą historię do opowiedzenia. Do następnego razu.